Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Wysokie Rozmowy. Dziś naszym gościem jest nowy dyrektor Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, pan Tadeusz Kruszewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Panie dyrektorze, pozwolę sobie zacząć od gratulacji.
Dziękuję.
Tydzień rozpoczął się od nominacji na nowe stanowisko. Jak pana pierwsze wrażenia jako nowego dyrektora w Szepietowie?
Może zacznę od tego, że w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego pracuję już 23 lata. Piastowałem tam różne funkcje. Zaczynałem jako specjalista gminny, później byłem głównym specjalistą, koordynatorem, kierownikiem działu. No i z dniem właśnie 26 lutego zostałem dyrektorem Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Także jeżeli chodzi o zadania Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, nie są to dla mnie jakieś nowości, no ale wiadomo, że funkcja dyrektora wiąże się też z innymi zadaniami. No i tutaj powoli z każdym dniem, tych dni nie było na razie dużo, po prostu się w to wdrażam. Sytuacja w tej chwili w rolnictwie, wszyscy wiemy, że jest ciężka, to też przekłada się na naszą pracę. Musimy po prostu w spotkaniach z rolnikami, czy to podczas rozmów indywidualnych, czy to szkoleń, po prostu tą całą sytuację tłumaczyć i wyjaśniać.
Mhm. No właśnie, tak jak pan wspomniał, z Podlaskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego od ponad 20 lat jest pan związany. I czy dzięki temu, albo czy te doświadczenia, które w tych latach pan zdobył, będą miały znaczenie na tym nowym stanowisku?
Na pewno będą miały znaczenie, tak jak powiedziałem, znam pracę w ośrodku od różnych jakby, z różnych jakby pozycji, poczynając od tego jakby najniższego szczebla, poprzez kierownika, znam te wszystkie ścieżki, co, jak, gdzie się dzieje. Na pewno te doświadczenie na tych różnych stanowiskach będzie bardzo pomocne w piastowaniu tej funkcji. Nie?
Mhm. A jaki Tadeusz Kruszewski jest prywatnie?
Prywatnie, no tutaj już wspomniałem, że takim moim hobby jest pszczelarstwo. Zajmuję się tym od już ponad 10 lat. W tej chwili mam około 70 rodzin pszczelich. Mówi się, że 70 rodzin pszczelich to jest praca na jeden etat. W tej chwili wiadomo, że ta nowa funkcja wiąże się z wieloma obowiązkami i wyzwaniami. Zobaczymy, czy uda mi się to pogodzić. Mam nadzieję, że nie będę musiał rezygnować z tego pszczelarstwa, bo pszczelarstwo bardzo wciąga i bardzo często zdarzają się takie sytuacje, że pszczelarze w wieku 80, a nawet 90 lat jeszcze chodzą do tych pszczółek, ciężko im się rozstać z tym swoim hobby, z tą swoją taką pracą. Także no to myślę, że ta moja prywatna działalność, no, dużo czasu poświęcam pszczołom, no i oczywiście rodzinie. Mam żonę i dwójkę dzieci, to tutaj należałoby postawić przed pszczołami, chociaż czasami żona i dzieci narzekają, że to niekoniecznie jest, że więcej czasu poświęcam pszczołom, ale staram się to im wynagradzać w inny sposób.
Wróćmy już może do tych obowiązków jako dyrektora. Może za wcześnie jest o to pytać, ale jakie są Pana priorytety i cele na tym nowym stanowisku? Jaką może jakąś określoną wizję strategii doradztwa rolniczego chciałby Pan wprowadzić?
Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Szepietowie ma w każdym powiecie swoje biuro. Ogólnie w Podlaskim Ośrodku pracuje około 200 osób i każde biuro powiatowe świadczy usługi dla rolników nieodpłatne i odpłatne. I głównym takim moim, myślę, zadaniem będzie to, żeby te usługi świadczone dla rolników były jak najwyższej jakości, żeby każdy rolnik z naszego biura powiatowego wychodził zadowolony i dostał jak największą wiedzę związaną z rolnictwem. Także myślę, że to będzie taki priorytet, żeby ta obsługa rolników była jak na najwyższym poziomie.
Często ze zmianą na stanowisku kierowniczym wiążą się zmiany też na niższych szczeblach. I chciałam zapytać, czy Pan planuje jakieś zmiany, czy są planowane w ogóle zmiany na stanowiskach Pana zastępców, czy może jakieś inne zmiany kadrowe, zwolnienia, może poszerzenie grona doradców?
Jeżeli chodzi o zastępców, to zwalmy to na tradycję. Jest taką tradycją, że dyrektorzy też jakby są zazwyczaj też odwoływani. Także jak to będzie w tym przypadku, bo jeszcze na razie moi zastępcy są ci poprzedni. Może za wcześnie jeszcze na ten temat mówić i zdradzać.
Mhm.
No zobaczymy, jak ta współpraca będzie się układać.
A co jeżeli właśnie chodzi o same grono doradcze? Czy uważa Pan, że może tych doradców jest za mało?
Jeżeli chodzi o doradców i ewentualne zmiany, to tutaj takich zmian nie przewidujemy, bo doradcy nasi posiadają wiele kursów, wiele, wiele różnego rodzaju, zdali egzaminów, mają doświadczenie w tej pracy doradczej i trudno jest znaleźć na rynku tak ad hoc jakiegoś doradcę, który by posiadał odpowiednie kwalifikacje.
Mhm.
Także w przypadku doradców tutaj nie ma mowy o jakimkolwiek zwalnianiu. My w Nawet teraz w tej chwili poszukujemy doradców w różnych powiatach, na przykład w powiecie hajnowskim, zambrowskim brakuje doradców, którzy mają odpowiednie wykształcenie, odpowiednie zdane egzaminy, kursy. Także tu, jeżeli chodzi o doradców, to na pewno oni zostaną, tylko aby chcieli. Nie?
Mhm. W tym roku największe wydarzenie, które jest organizowane przez Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego, czyli Regionalna Wystawa Zwierząt Hodowlanych, odbędzie się już po raz 30, czyli taki jubileuszowy, można powiedzieć. Czy w związku z tym są przewidziane jakieś specjalne atrakcje, wydarzenia towarzyszące?
2 tygodnie temu mieliśmy pierwsze posiedzenie Komitetu Organizacyjnego Wystawy. Debatowaliśmy na ten temat, rozmawialiśmy. Na pewno przy okazji organizacji tej 30. wystawy zwierząt hodowlanych odbędzie się ogólnopolska wystawa bydła mięsnego, jakie jeszcze inne będą imprezy towarzyszące, które jakby zostaną zorganizowane przy okazji tej 30. wystawy zwierząt hodowlanych. Nad tym jeszcze pracujemy. Ja jestem dyrektorem od 2 dni. Na pewno coś będzie, czy to będzie w formie koncertów, czy jakichś imprez towarzyszących. Na ten moment mi trudno cokolwiek powiedzieć, ale jeżeli coś takiego będzie, to chętnie z Państwem się spotkam i poinformuję.
Mhm. Jesteśmy teraz, tak jak już wspomniał Pan, w takim czasie, kiedy o polskim rolnictwie jest głośno. Od kilku tygodni polscy rolnicy protestują. Wczoraj był taki bardzo duży marsz w Warszawie. Wszystko związane jest z tym tak zwanym Zielonym Ładem, ale też z sytuacją na granicy z Ukrainą. Jaki jest Pana stosunek do tych postulatów, które przedstawiają rolnicy?
My jako Ośrodek Doradztwa Rolniczego, a również Ministerstwo Rolnictwa znamy te problemy, rozumiemy. Myślę, że tutaj nie chodzi głównie o Zielony Ład. Zielony Ład to jest taki tylko, ja wiem, w 10% problem. Największym problemem jest ta opłacalność produkcji roślinnej i zwierzęcej, ale głównie roślinnej. Jest to oczywiście związane z wojną na Ukrainie. Kiedy ona wybuchła 2 lata temu, pojawiły się problemy różnego rodzaju w przepływie towarów, czy to płodów rolnych, czy nawet środków do produkcji. Spowodowało to bardzo duży wzrost cen środków do produkcji. Ta średnia inflacja przez te 2 lata to wyniosła ponad 40% i te koszty produkcji w rolnictwie bardzo wzrosły. Niestety w tym pierwszym roku Od wybuchu wojny te ceny produktów rolnych jakoś drastycznie nie spadły, no ale w tej chwili ten spadek jest znaczący i ta opłacalność, jeżeli możemy mówić w ogóle o opłacalności, bo w przypadku produkcji roślinnej jej nie ma, no to jest sytuacja ciężka, my to rozumiemy, staramy się rolnikom tłumaczyć, że jest to okres przejściowy. No niestety już za chwilę, za moment zaczną się prace polowe, trzeba zgromadzić środki na zakup nawozów, zakup materiału siewnego. Także sytuacja jest trudna. Miejmy nadzieję, że to jak najszybciej ulegnie poprawie. Ministerstwo robi działania w tym kierunku, czy to przez wypłatę przyspieszoną środków z agencji, czy to środków suszowych, bądź innych. Na przykład teraz do 29 jest nabór wniosków na dopłatę do kukurydzy, to jest 700 zł do hektara. Także my jako ośrodek i ministerstwo rozumiemy rolników, cieszymy się, że te strajki nie są jakieś tam, że po prostu rolnicy w miarę pokojowo, bez jakichś tam wielkich rozruchów manifestują te swoje problemy i no, wspieramy rolników, rozumiemy to jak najbardziej, że jest problem. Mamy nadzieję, że to jak najszybciej się to wszystko jakoś unormuje. To tym głównym takim problemem, myślę, tych strajków jest ten duży napływ produktów rolnych z Ukrainy, czy to będą zboża, czy to będą owoce miękkie, czy też nawet ten wspomniany miód, nie?
Mhm.
Jest problem. No, wiadomo, że trzeba w jakiś sposób pomóc Ukrainie, ale też musimy zadbać o swoje własne interesy, tak żeby na tym nie tracili podlascy, polscy rolnicy. Nie?
Mhm. A czy jest jakaś gałąź rolnictwa, która Pana zdaniem jest niedoceniana albo zbyt mało doceniana?
To znaczy w jakim sensie?
W takim sensie, jakby to określić? Tutaj w powiecie wysokomazowieckim głównie mamy rolników nastawionych na hodowlę bydła mlecznego.
Tak, tak.
Ale właśnie Pan powiedział o pszczelarstwie, jest ta produkcja roślinna. Czy jest taka w stosunku do nawet pomocy, czy unijnej, czy rządowej, jest jakaś dysproporcja, że któraś gałąź jest bardziej wspierana, któraś mniej?
Jeżeli chodzi o... Ja myślę, że to tak trudno jakby jednoznacznie określić, że niektóre gałęzie są mniej wspierane, niektóre więcej. No, u nas w województwie podlaskim rozwinęła się właśnie ta bardzo produkcja mleka. Jesteśmy znaczącym producentem mleka w skali kraju, bo szacuje się, że około tam 25-30% mleka jest właśnie produkowane na Podlasiu. Jest to produkcja bardzo pracochłonna, ale są te dochody w miarę stabilne. No, inne gałęzie produkcji są mniej opłacalne, ale z kolei mniej pracochłonne. Takim problemem, myślę, w województwie podlaskim jest wielkość gospodarstw, bo jak zacząłem pracę w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego 20 lat temu, to średnia powierzchnia gospodarstwa wynosiła około 11 hektarów. W tej chwili mamy 12 hektarów średnią powierzchnię gospodarstwa. I na przykład w porównaniu do tych wielkich gospodarstw, czy na Ukrainie, czy w innych państwach świata, no trudno jest z takimi dużymi gospodarstwami konkurować. Tutaj musiałaby nastąpić specjalizacja, czy to uprawa jakichś, nie wiem, warzyw, ale żeby zmienić kierunek produkcji, wiąże się z tym duże koszty przestawienia i tak dalej. Także no to wszystko nie jest takie proste. To muszą tutaj być i środki, i pomysł. Jeżeli chodzi o to, co Pani pytała, czy któreś gałęzie produkcji są w jakiś sposób wspierane, no to tutaj można wspomnieć o rolnictwie ekologicznym, że to jest wspierane, bo jakiś tam procent produkcji w Polsce jest wprowadzany w tych systemach ekologicznych, z tym, że na rynek tych produktów ekologicznych trafia niedużo, nie ma jakby jednorodnego towaru, który może być dostarczony do większych sklepów, bo te sieci wymagają właśnie jednorodnego produktu dostarczonego przez tam 12 miesięcy w roku.
Mhm.
Do takich gospodarstw ekologicznych niestety jeszcze nie mamy. Te gospodarstwa są jakby specjalnie dotowane, czy w różnego rodzaju projektach unijnych, czy w pomocy ze strony jakby pomocy krajowej. To te gospodarstwa są na pewno tak wyjątkowo wspierane. U nas ich dużo nie ma, chociaż w niektórych powiatach naszego województwa są ku temu warunki. Tutaj miałem na myśli powiaty też części wschodniej, czyli hajnowskie, powiat hajnowski, siemiatycki, tam gdzie mamy czysty klimat, dużo jest różnego rodzaju parków krajobrazowych, rezerwatów. Tam akurat te warunki są do tej produkcji bardzo dobre. No tylko to, co powiedziałem wcześniej, żeby jakąś tą produkcję ekologiczną uruchomić i na większą skalę, no to trzeba posiadać odpowiedni zasób gotówki. No.
Mhm. Tak, jeszcze wrócę do tego, że z Podlaskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego jest Pan związany od ponad 20 lat, co sprawia, że widział Pan tą ewolucję, no bo w zakresie rolnictwa, bo rolnictwo sprzed 20 lat no jednak różni się z tym rolnictwem, które mamy dzisiaj. Jakie wyzwania dalsze widzi Pan przed polskimi rolnikami?
Tutaj takim wyzwaniem, myślę, podstawowym jest w jakiś sposób unormowanie spraw związanych z dzierżawami. Bo to, co powiedziałem przed chwilą, że średnia gospodarstwa jest tam około 12 hektarów. Jeżeli nie uregulujemy spraw związanych z dzierżawą, bo w tej chwili zazwyczaj jest tak, że faktycznie ten rolnik uprawia około 30-40 hektarów, ale własnych posiada załóżmy te 15, a reszta to są jakieś umowy ustne i ten rolnik, podejmując jakiekolwiek decyzje, czy związane z prowadzeniem jakichś innowacji, czy to jakieś tam precyzyjne siewniki i tak dalej, rolnictwo tak zwane 4.0, on nie ma jakby pewności, że za rok czy za dwa nie straci tego swojego podstawowego jakby pola do działania i ktoś mu tych 20-30 hektarów po prostu nie wypowie tej umowy. Także tutaj takim podstawowym problemem jest ten rozwój, te powierzchnie gospodarstwa, bo żeby w coś inwestować, to musimy mieć pewność, że będziemy mieli na czym to wszystko jakby robić, nie?
Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę i życzymy sukcesu w nowej roli, a przypominam, że Państwa i naszym gościem był dzisiaj nowo powołany dyrektor Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, pan Tadeusz Kruszewski.
Dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Tutaj Pani wspomniała o targach. Chciałbym zaprosić Państwa i wszystkich słuchaczy już 6-7 kwietnia organizujemy pierwsze targi. To są wiosenne targi ogrodnicze. Także zapraszam. Na pewno będzie co zobaczyć, no i kupić, bo to są targi związane z krzewami, z drzewkami owocowymi i nie tylko. Także zapraszam. Dziękuję za wywiad i liczę na owocną współpracę.